Witam w grze Skyrim. W poprzednim odcinku udało się uciec z Helgen. I naszym celem jest Rzeczna Puszcza. W międzyczasie pozbieram może trochę ziół.
Posłuchaj, trzeba ci iść do Samotni i przyłączyć się do cesarskiego legionu. Naprawdę potrzebujemy takich ludzi. A jeśli rebelianci mają teraz smoka, to generał Tullius jest jedynym, który ich może powstrzymać.
Kusząca propozycja. Najprawdopodobniej dołączę później do Legionu.
Widzisz te ruiny? To czarny głaz. Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu. Na przykład draugry schodzące z gór i próbujące wleźć przez okno. Muszę przyznać, że to miejsce wciąż mi się nie podoba. To kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim. Idź, przekonaj się na własne oczy.
Zobaczmy, co my tu mamy. Kamień złodzieja. Na pewno nie będę magiem. Wojownik też mnie nie interesuje. Złodziej to jest to.
Złodziej, co? Wiesz, nigdy nie jest za późno, by zostać kowalem własnego losu.
Zobaczmy. O.
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to już zasługujesz na ułaskawienie. Ale dopóki generał Tullius tego nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra?
Tak jest. Będę unikał kłopotów. Bo kłopoty znalazły mnie.
To cię oduczy mnie wkurzyć.
Na początku trzeba zbierać wszystko, nawet śmieci się przydadzą. O, biegnie.
Chyba jest tu spokojnie. Chodź, tam jest mój wujek. Wujek Alvor, witaj.
Hadvar, co ty tutaj robisz? Masz przepustkę z... Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze? Masz jakieś kłopoty?
Wujku, proszę, nieco ciszej. Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
Co się dzieje? Kto to jest?
To przyjaciel. Właściwie uratował mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Dobrze, dobrze, wejdź. Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mi wszystko.
Smok! Widziałam smoka!
Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy? Jeśli szukasz pracy, porozmawiaj z Chodem w tartaku.
Smoki? Daj spokój, matko. Jeśli będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalała. Mam też lepsze rzeczy do roboty niż słuchanie twoich bajek.
Szalona kobieta.
Sigrid, mamy towarzystwo!
Hadvar! Tak się o ciebie martwiliśmy. Chodźcie, na pewno umieracie z głodu. Siadajcie. Zaraz dam wam coś do jedzenia.
No dobrze, chłopcze. Co to za wielka tajemnica? Co tutaj robisz i dlaczego wyglądasz jak po przegranej bójce z niedźwiedziem jaskiniowym?
Nie wiem, od czego zacząć. Wiesz, że byłem przydzielony do gwardii generała Tulliusa. Stacjonowaliśmy w Helgen, gdy zaatakował nas smok.
Smok? To niedorzeczne. Czy ty jesteś pijany?
Mężu, daj mu opowiedzieć.
Niewiele więcej jest do opowiadania. Smok przeleciał i zdewastował całe to miejsce. Kompletny chaos. Nie mam pojęcia, czy jeszcze ktoś przeżył. Wątpię, czy ja dałbym radę, gdybym był sam. Muszę wrócić do samotni i opowiedzieć, co się stało. Miałem nadzieję, że nam pomożesz. Jedzenie, zapasy, dach nad głową.
Oczywiście. Każdy przyjaciel Hadwara jest moim przyjacielem. Chętnie udzielę ci wszelkiej pomocy.
Dziękuję bardzo.
Jak powiedziałem, cieszę się, że mogę jakoś pomóc. Ale potrzebuję twojej pomocy. My potrzebujemy twojej pomocy. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem. Przejdź na drugą stronę rzeki i udaj się na północ. Zobaczysz ją, gdy miniesz wodospad. Kiedy dotrzesz do Białej Grani, wspinaj się dalej. Gdy dotrzesz na szczyt wzgórza, będziesz w Smoczej Przystani. To pałac Jarla. Jarl Balgruuf rządzi Białą Granią. To dobry człowiek. Może przesadnie ostrożny, ale mamy niebezpieczne czasy. Jak na razie udaje mu się trzymać z dala od wojny. Obawiam się jednak, że to nie potrwa długo. Raczej nie przepada za Ulfrikiem i Elisif. Czy można mieć mu to za złe? Ale na pewno okaże się lojalny wobec cesarstwa. Nie jest zdrajcą. Oczywiście. Skyrim zawsze było częścią cesarstwa. To nie oznacza, że popieram wszystkie ostatnie działania cesarstwa. Ale Nordowie nigdy nie byli fałszywymi przyjaciółmi.
O, czyli będzie konflikt. Dobrze, będzie się coś działo.
Zapomniałem, że Skyrim to dla ciebie nowość. Powinienem powiedzieć Jarl Elisif, ale nosi ten tytuł tylko dlatego, że była żoną zamordowanego Jarla Torygga. Ulfric zamordował Torygga. Wszedł do jego pałacu w samotni i zabił go krzykiem, jeśli wierzyć opowieściom. Od tego zaczęła się wojna. Cesarstwo nie mogło tego zignorować. Gdy jarlowie zaczęli się zabijać, wróciliśmy do starych, złych czasów.
Nie ma problemu, jeśli potrafisz. Kamień szlifierski ulepszy twój oręż, a stół możesz wykorzystać do modyfikacji pancerza. Jeżeli masz surowce, możesz skorzystać z kuźni, żeby wyprodukować coś nowego.
Crafting, bardzo miło.
Rodzina Gerdur od kilku pokoleń zajmuje się tu wycinką drewna. Ona i Hod prowadzą tartak. A ja całkiem dobrze zarabiam na ostrzeniu toporów i naprawach w tartaku. Ludzie słusznie denerwują się, że przeklęty Talmor może kogoś aresztować tylko za to, że wyznaje Talosa. Ale czy warto było rozdzierać Skyrim i być może niszczyć cesarstwo? Nie. Ulfric w końcu za to wszystko odpowie. Nordowie zawsze wspierali cesarstwo, a cesarstwo zawsze było dobre dla Skyrim. To przez ten traktat, który zakończył Wielką Wojnę. Talmor zmusił cesarza do zakazania oddawania czci Talosowi. Kiedy byłem mały, nie przykładaliśmy do tego wielkiej wagi. I tak każdy miał własną kapliczkę Talosa. Ale potem Ulfric i jego synowie Skyrim zaczęli swą agitację i cesarz musiał się ugiąć. Wyciąganie ludzi z domów w środku nocy. Według mnie to jeden z głównych powodów wybuchu wojny.
To chyba
Mhm.
Hadvar, naprawdę widziałeś smoka?
wszystko.
Jak wyglądał? Miał wielkie zęby?
Lepiej wrócę do pracy.
Zobaczmy, co stąd można
A
Zostaw kuzyna w spokoju.
zabrać.
wy czujcie się jak u siebie w domu.
W czym mogę pomóc?
Rozgość się.
Inaczej być nie może. Żelazne buty.
Naprawdę udało ci się zobaczyć smoka?
Dobrze być znowu w przyjaznym miejscu, co? Słuchaj, ja mam zamiar trochę tu przeczekać. Jeśli chcesz, możesz w pojedynkę udać się do samotni. Proponuję udać się tą drogą do Białej Grani. Stamtąd możesz złapać wóz do samotni.
I tak oto lądujemy w otwartym świecie. I można robić co się chce. Zobaczmy, co my tu mamy.
Weź co chcesz. Oczywiście, niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew. Rozejrzyj się.
No, zobaczmy, czego się tu można pozbyć. Siekiera się przyda. Zobaczmy, niedźwiedzia skóra, wilcza. O.
Właściwie tak. Może wykujesz mi żelazny sztylet. Oto wszystkie potrzebne materiały. Śmiało.
No już można się w sumie zabrać za robienie pierwszych zadań.
W porządku.
Słomy żelazne.
Nieźle. Przypominają mi się czasy, gdy stawiałem pierwsze kroki w zawodzie kowala.
Też nie. Odpiszmy sobie.
Czegokolwiek zapragniesz. Niezły, ale trochę tępy. Może naostrzysz. Będzie ci potrzebny kawałek metalu i tamten kamień szlifierski. Miłego dnia. Potrzebujesz żelaza albo stali. Wygląda nieźle. Jeśli włożysz dużo pracy w wykucie ostrza, będzie ci ono dobrze służyć w potrzebie.
Mam taką nadzieję.
Chcesz mi dalej pomagać? Może zrobisz jakiś pancerz? Proponuję zacząć od wygarbowania tamtej skóry. Miłego dnia.
Dobrze się składa. Wygarbuję sobie całą skórę, jaką mam.
Weź co chcesz. Oczywiście w granicy... A, dobrze. Wiele broni i pancerzy potrzebuje skórzanych elementów. Paski, zapięcia. Zobaczmy, czy zdołasz zrobić rzemieniowy hełm. Oto reszta potrzebnych materiałów. Miłego dnia.
Rzemieniowy hełm jest. Paski skóry to się zaraz zrobi.
Mogę wykuć ci młot. Ha! Jak tak dalej pójdzie, to niedługo zatrudnię cię do pomocy. Dopasujmy wykończenie. Weź tę skórę na tamten warsztat. Mhm. Szukasz no... Lubisz się skradać? Mam tu gdzieś całkiem niezłe sztylety. Masz talent. Szlifuj umiejętności, a kiedyś będzie z ciebie świetny kowal. Może zatrzymasz ten sztylet i hełm. Kiedyś może przypomną ci o mnie, gdy będziesz kuć stal w niebiańskiej kuźni, co? W porządku.
Zobaczmy. Można by zrobić pierwszą zbroję. Rzemieniowy.
Co prawda będę grał skrytobójcą i strój nie będzie odgrywał takiej ważnej roli, ale można się jakoś fajnie ubrać.
Weź co chcesz. Oczywiście w granicach rozsądku. Potrzebujesz żelaza albo stali. To fantazyjne elfie byle co. Potrzebujesz czegoś? Chcesz wyrządzić komuś krzywdę? Czy lepiej się chronić?
Hełm raczej nie będzie mi potrzebny.
Tak. O!
O.
Tak?
Szybki zapis, w razie czego. I wiem, że tutaj gdzieś w tej okolicy był obóz gromowładnych, to skoczę, zrobię szybką podróż do Helgen, żeby sobie odkryć ten obóz i w razie czego będzie można skakać do kupca, który jest otwarty 24 godziny na dobę.
Kończy nam się chleb. Mam nadzieję, że wkrótce przyjdzie dostawa. Heh. Idź powiedzieć o tym dowódcy. Na pewno kopniak w tyłek rozwieje twoje wątpliwości.
O, laboratorium.
Trzeba będzie poodkrywać wszystkie efekty. Przecież te podstawowe. Auć.
Jeśli znasz prawdziwych synów i córy Skyrim, każ im iść do wichrowego tronu. Ulfric Gromowładny chce się z nimi spotkać.
I dostaliśmy zadanie dołączenia do buntu gromowładnych.
Stanę do walki z całym legionem, jeśli śmie się tu pokazać.
Odważny.
Czego ci potrzeba?
Od razu lepiej. Sztaba stali. Skoro pozwolił korzystać z kuźni, to czemu by nie? Karczma. Zobaczymy, co u nich słychać.
Tak? Nie jestem ci winien pieniędzy, prawda?
Orgnar! Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Masz jakieś piwo albo miód?
Było inaczej.
Do następnego razu.
Piwo się psuje. Potrzebujemy świeżej partii. Słyszysz, co do ciebie mówię?
Tia, piwo się psuje.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie dociera. Dopilnuj, żebyśmy wkrótce dostali świeżą partię.
Mamy pokoje i jedzenie. Napitki również. Ja gotuję. To chyba wszystko.
Zapytajmy o najnowsze wieści.
Chodzą szepty. Chłopak z wichrowego tronu imieniem Aventus Aretino próbuje skontaktować się z Mrocznym Bractwem. Znasz kaplicę Azury.
Pijemy za naszą młodość, za płynący jak wino czas, za epoki napaści kres, za śmierć, co oszczędziła nas.
Podobno mroczne elfy zbudowały ją, gdy uciekły z Morrowind. Co za widok. Ktoś włamał się do sklepu Lukana w Rzecznej Puszczy.
Pozbędziemy się gromowładnych, co nasze odzyskamy.
Co najdziwniejsze, prawie nic nie zginęło.
Swoją naszą siłą, męstwem, ale i stalą ich wygnamy.
O proszę.
Nikt nie ufa tym magom z Akademii na dalekiej północy.
Koniec z Wulfrikiem, królów mordercą.
Bogowie tylko wiedzą, co oni tam knują.
Nieście miodu tym radosnym sercom.
Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy.
Walka naszym żywiołem, myśmy Skyrim dzieci.
No.
Sovngarde wzywa, z naszych ciał duch uleci. Ale ziemia ta należy do nas i my ją uwolnimy.
Chcesz wysadzić się w powietrze? Podobno tak się dzieje, gdy ktoś para się magią.
Plagi kalającej nasze nadzieje oczyścimy.
W zimowej twierdzy jest akademia, w której uczą czarów, o ile nie wysadzili jej już w powietrze. O wiele bezpieczniej jest poprosić czarodzieja Jarla, by nauczył cię tego i owego. Powiadają, że smok zaatakował Helgen. Moim zdaniem to bzdury.
Ja tak nie uważam.
Ale musisz potem posprzątać. Wiesz, jak z tego korzystać, prawda? Mieszasz kilka składników i patrzysz, co będzie. Jeśli jeszcze nie wiesz, to nieco pszenicy i jaskra dadzą miksturę leczniczą.
Pszenica jest.
Mamy na sprzedaż wiele składników. Do następnego razu.
Kupiec Rzecznej Puszczy. Ale tutaj już wejdziemy w kolejnym odcinku.